Znasz kogoś, kto ma 30 lat, ale żyje tak, jakby wciąż miał 18? Nie bierze odpowiedzialności. Nie chce się wiązać. Nie potrafi utrzymać pracy na dłużej niż kilka miesięcy. Uwielbia wolność, ale ucieka od konsekwencji. Potrafi być czarujący, zabawny i błyskotliwy, ale gdy przychodzi moment decyzji, znika. Psychologowie mają dla tego zjawiska nazwę – syndrom Piotrusia Pana. Ale co tak naprawdę kryje się za tą wieczną młodością? Dlaczego niektórzy nigdy nie dorastają? I czy to możliwe, że w każdym z nas jest mały fragment Piotrusia Pana? Skąd się wziął syndrom Piotrusia Pana? Termin syndrom Piotrusia Pana stworzył Dan Kiley, amerykański psycholog, który w latach 80. opisał dorosłych mężczyzn emocjonalnie uwięzionych w dzieciństwie. To nie jest zaburzenie kliniczne, nie znajdziesz go w podręcznikach psychiatrii, ale to psychologiczny wzorzec zachowania, który dotyczy coraz większej liczby ludzi. Kiley zauważył, że u podstaw syndromu leży strach przed dorosłością. Dorosłość oznacza odpowiedzialność, obowiązki, konsekwencje. A to wszystko stoi w sprzeczności z tym, co Piotruś Pan ceni najbardziej – wolność, zabawę i brak granic. Ale to nie tylko kwestia lenistwa, bo za tą pozorną beztroską często kryje się głęboki lęk, lęk przed porażką, odrzuceniem, a nawet przed samym sobą. Kim jest współczesny Piotruś Pan? Współczesny Piotruś Pan to nie tylko bohater bajki. To osoba, która emocjonalnie zatrzymała się w połowie drogi między dzieciństwem a dorosłością. Często ma ogromny potencjał, jest inteligentny, utalentowany, błyskotliwy, potrafi robić świetne wrażenie. Ale jego życie jest pełne niespełnionych planów, niedokończonych projektów i uczuć, które nigdy nie dojrzewają. Związek z taką osobą często wygląda jak roller coaster. Na początku ekscytacja, spontaniczność, pasja, a potem nagły chłód, dystans, zniknięcia. Bo Piotruś Pan nie potrafi trwać w odpowiedzialności. Kiedy relacja wymaga zaangażowania, on czuje, jakby ktoś chciał odebrać mu wolność i wtedy ucieka. Co kryje się pod powierzchnią? Najłatwiej byłoby powiedzieć, że Piotruś Pan to ktoś niedojrzały. Ale prawda jest bardziej złożona. Wielu ludzi z tym syndromem dorastało w domach, gdzie dorosłość była zbyt bolesna, zbyt ciężka albo zbyt wcześnie narzucona.
Dziecko, które musiało być dorosłe zbyt szybko, bo rodzice się kłócili, chorowali albo wymagali perfekcji, w dorosłości często nie chce już nigdy wracać do tego świata odpowiedzialności. Psychika broni się przed powtórką traumy. Wybiera więc wieczne dzieciństwo, bo tam jest bezpieczniej, przyjemniej, prościej. To ucieczka od bólu, a nie zwykła niedojrzałość. Związek z Piotrusiem Panem. Jeśli kiedyś byłaś w relacji z kimś takim, wiesz, jak trudne to doświadczenie. Na początku czujesz się wyjątkowa. On daje ci uwagę, pasję, spontaniczność, jakiej nie miał nikt inny. Ale z czasem zaczynasz zauważać, że ta relacja jest jednostronna. Ty planujesz, organizujesz, bierzesz odpowiedzialność, a on żyje chwilą. Nie dlatego, że cię nie kocha, ale dlatego, że nie potrafi dorosnąć emocjonalnie. Psychologowie mówią o Piotrusiu Panie i jego Wendy, czyli osobie, która próbuje go uratować. Ona bierze na siebie ciężar dorosłości, a on żyje w jej cieniu, czując się wolny, ale też winny. To relacja, która często kończy się wyczerpaniem. Bo Wendy prędzej czy później zauważa, że jej partner wcale nie chce się zmienić. Mechanizm psychologiczny. U podstaw syndromu Piotrusia Pana leży emocjonalna niedojrzałość, czyli zatrzymanie się na wcześniejszym etapie rozwoju psychicznego. Nie chodzi o brak inteligencji czy zdolności, ale o to, że pewne emocjonalne umiejętności nigdy nie zostały w pełni wykształcone. Piotruś Pan potrafi marzyć, tworzyć, cieszyć się chwilą, ale nie potrafi radzić sobie z frustracją, odroczyć przyjemności, ani ponosić konsekwencji. To właśnie są kompetencje, które rozwijają się dopiero wtedy, gdy dziecko ma bezpieczne środowisko, w którym może stopniowo uczyć się odpowiedzialności. Kiedy w dzieciństwie zabrakło stabilności, akceptacji lub wzorców dorosłości, umysł zaczyna unikać wszystkiego, co z tą dorosłością się kojarzy. Zamiast dojrzewać, cofa się do stanu, w którym czuł się bezpieczniej. W psychologii nazywamy to regresją, czyli powrotem do wcześniejszego etapu rozwoju emocjonalnego, aby uniknąć stresu lub lęku. Dlatego Piotruś Pan, kiedy czuje presję, odpowiedzialność albo zagrożenie bliskością, reaguje jak przestraszone dziecko. Ucieka, zaprzecza, udaje, że nic się nie dzieje. Zamiast stawić czoła trudności, chroni swoje ego za pomocą mechanizmów obronnych, jak unikanie, racjonalizacja czy projekcja winy na innych. W jego podświadomości działa ciche przekonanie, że dorosłość oznacza utratę wolności i autentyczności.
To błędne, ale silne przeświadczenie sprawia, że każda sytuacja wymagająca dojrzałości, praca, związek, zobowiązanie wywołuje nieświadomy opór. Bo lęk przed odpowiedzialnością rzadko jest lękiem przed innymi. Najczęściej jest lękiem przed samym sobą, przed tym, że zawiedzie, że nie sprosta własnym oczekiwaniom. Piotruś Pan, a współczesna kultura. Nie można też pominąć roli współczesnego świata. Żyjemy w kulturze, która wręcz promuje wieczną młodość i nieustannie obiecuje, że jeszcze wszystko przed tobą. Reklamy, filmy i influencerzy pokazują życie pełne przyjemności, spontaniczności i wiecznej wolności. Bez obowiązków, bez zobowiązań, bez granic. W mediach społecznościowych codziennie oglądamy ludzi, którzy zdają się nigdy nie mieć złych dni. Ich życie to nieustanne pasmo podróży, imprez i sukcesów bez wysiłku. W takim świecie dorosłość, ze swoim zmęczeniem, rutyną i odpowiedzialnością, zaczyna wyglądać mało atrakcyjnie. Ale ten przekaz sięga jeszcze głębiej. Popkultura od lat promuje bohaterów, którzy nie dojrzewają, mężczyzn, którzy żyją jak nastolatkowie, kobiety, które uciekają przed stabilizacją w imię szukania siebie. To postacie sympatyczne, zabawne, autentyczne, ale też takie, które uczą nas, że dorosłość to coś, co odbiera sens życia. A więc jak dorosnąć, kiedy cały świat nieustannie powtarza, że dorosłość to coś, od czego trzeba uciec? Syndrom Piotrusia Pana nie jest więc tylko problemem jednostki. To symptom naszej epoki, epoki, w której wolność i dobra zabawa stała się ważniejsza niż dojrzałość. Czego naprawdę się boimy, dorastając? Być może syndrom Piotrusia Pana to nie tylko historia o ludziach, którzy nie chcą dorosnąć. Być może to opowieść o nas wszystkich, o pokoleniu, które nauczyło się, że dorosłość to coś, przed czym trzeba się bronić. Ale dorastanie to nie rezygnacja z marzeń. To zaakceptowanie odpowiedzialności za siebie i świadomość, że prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się ucieczka. W pewnym sensie każdy z nas ma w sobie fragment Piotrusia Pana, tę część, która pragnie lekkości, radości, beztroski. I nie trzeba jej tłumić, trzeba tylko nauczyć się, kiedy pozwolić jej mówić, a kiedy wziąć ster w swoje ręce. Bo dorosłość to nie koniec bajki. To dopiero moment, kiedy zaczynamy pisać własną. Czy myślisz, że w każdym z nas jest trochę z Piotrusia Pana? Jeśli ten film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. A jeśli interesuje cię psychologia, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do zobaczenia.